Siemano moi drodzy, obiecałam, że sprowadzę aniołka z powrotem na YouTube i słowo się rzekło.
Hello.
Angel z bloga Kosmetyki Bez Tajemnic, którego oczywiście zostawimy link na dole. E, moi drodzy, dzisiaj mamy dla Was pierwszą część filmu o naszych kosmetykach do pielęgnacji, które zabrałyśmy ze sobą na wyjazd. E, jesteśmy teraz w przepięknym zamku Kliczków i będziemy się pięknić kosmetykami Ilua i prawdopodobnie tego vloga zobaczycie już jutro, e, także zapraszam. A dzisiaj pokażemy Wam właśnie trochę kosmetyków naszych do pielęgnacji.
Jak to jutro zobaczą? A dobra.
Jutro jest środa, dzisiaj jest wtorek, dlatego jutro zobaczą, <laughs> bo my tu mamy incepcję.
Tak?
E, dobra, w każdym razie dzisiaj mamy dla Was połowę tych kosmetyków, które zabrałyśmy ze sobą, pokażemy Wam dzisiaj, a część możecie zobaczyć na kanale Angel, to też zostawimy Wam tutaj kartę, tutaj Wam się kartę wysunie i zostawimy link na dole. I ja się tylko usprawiedliwię na samym początku, że ja zabrałam moją siostrę na weekendowe spa tutaj, dlatego mam same opakowania pełne, wielkie i w ogóle, bo my się rzadko bardzo widzimy, więc to była moja jedyna okazja, żeby jej pokazać wszystkie rzeczy, które teraz uwielbiam. Yy, dlatego ty masz wszystkie same małe, a ją tylko yy, ja mam taką kosmetyczkę mam.
Świetna okazja. Tak, bo ja starałam się zabrać... Starałam się zabrać rzeczy uniwersalne, takie, które część z tych rzeczy zobaczycie i będziemy mogli je używać razem z moją osobą towarzyszącą.
Męską.
Męską, zaznaczmy to męską. Natomiast, znaczy nie, żeby się tutaj jakoś chwalić, tylko zaznaczam to, bo dzisiejsze czasy są jakieś takie dziwne i ludzie mogą sobie pomyśleć różne rzeczy, więc męską.
Tak.
I koniec <laughs> tematu. Fajne rzeczy są, bo tak jak mówiłam, uniwersalne, możecie korzystać oboje.
Jest dużo ciekawych. Część jest takich, co ja nigdy o nich nie słyszałam, więc wy też pewnie nie słyszeliście. Część jest takich rzeczy, które my obie kochamy, a część jest takich, które są całkiem nowe.
Część, część jest nowych. Tak. I zobaczycie fajne zapachy i tak.
Dobra. Także różne...
Znaczy nie zobaczycie, bo spróbujemy je opisać, tak?
Tak, same, ale w każdym razie mamy mnóstwo ciekawych rzeczy. Także zapraszamy do oglądania, a na drugą część zapraszam na dole do opisu filmu.
Także jedziemy z koksem, tak?
To co, może najpierw w twarz.
Tak.
Ja będę mówić bardzo szybko, bo mam bardzo dużo produktów, więc tam tylko po dwa zdania. Wszystkie rzeczy, które przywiozłam, będę używać z moją siostrą, bo tak jak mówię, chciałam jej pokazać wszystko to, co, co tutaj mam. I zaczniemy może w takiej kolejności, jak zmywam makijaż, może będzie to miało jakiś sens. To tak, przede wszystkim mój balsam myjący, domowy, który robię, nie wiem, który rok z rzędu i zawsze używam tego produktu do zmywania twarzy. Czasami używam olejków, ale głównie używam tego produktu. Mam też żel do mycia twarzy z Organic Surge, ty też kojarzysz.
Ja go mam.
Jest świetny. Ja go bardzo, mam go, już właśnie mówiłam, mam go od dwóch tygodni, zużyłam praktycznie nic, bo jedna pompka spokojnie zmywa całą buzię, szyję i ja je używam też do dekoltu.
Tak, jeśli ktoś... Tak, jeśli ktoś po prostu zwraca uwagę na to, co wydaje swoje pieniądze, e, czyli na jakość też i na wydajność, to ten żel jest po prostu tytanem.
I on, on starcza naprawdę na bardzo długo.
Mm.
Myślę, że nie wiem, czy go zużyję w tym, <laughs> nie wiem, czy go zużyję w tym roku jeszcze.
Do zmywania twarzy używam produktów, które na razie nie można kupić, ale miałam możliwość je wytestować, więc e, powiem Wam tylko tyle, że ja sama jestem zaskoczona.
Są to chusteczki. Tutaj są chusteczki do oczu. To są takie właśnie płatki nasączone.
Okej.
Tak. Natomiast y, to jest jedna z dwóch wersji chusteczek, które pojawią się do twarzy. Generalnie jak popatrzyłam na składy, <laughs> słuchajcie, to stwierdziłam, no nie za bardzo. Lepsze składy można znaleźć w produktach dla dzieci. Natomiast jeśli, jak zaczęłam je używać w ogóle, to one są niezwykle w ogóle przyjemne, w ogóle strasznie się fajnie naciągają i strasznie fajnie zmywają w ogóle wszystko, cokolwiek na tej twarzy jest.
Mhm. Ale to są takie, że one już są nasączone, tylko jedziesz i koniec?
Tak, one są nasączone.
Czy jeszcze moczysz je w wodzie w ogóle? Mhm.
Gdyby nie to, że nagrywamy, to bym Ci pokazała.
Okej. <laughs>
Najpierw powiedziałam, że nie będę testowała chusteczek z takim składem, bo lepsze mam w, właśnie dla tych, dla dzieci, tak?
Mhm.
Natomiast potem jak zaczęłam je używać, świetnie się sprawdziły w momencie, kiedy na skórze miałam po peelingu takim, po którym nie powinnam się łuszczyć, ale jednak się łuszczyłam. Właśnie wtedy świetnie się sprawdziły, były najdelikatniejsze z tego, nawet nie tyle ściągały, to tak ładnie załagadzały tą twarz, że mogłam nałożyć na przykład makijaż.
Aha, że ściągały. A jakąś różnicę między tymi do twarzy, tymi do oczu? Widzisz? Czy to tymi też możesz zmywać normalnie makijaż oczu?
Mm. Tymi próbowałam zmywać makijaż i też sobie dawały radę.
Mhm.
Wydaje mi się, że te robią to po prostu szybciej.
No, dla mnie to już jest o-, ostateczna ostateczność chusteczki.
Ja też nigdy nie używałam chusteczek do demakijażu, yy, ponieważ strasznie ciągną
No, tylko u mnie właśnie prawie zawsze alergia.
skórę. A, no widzisz, no widzisz, no widzisz.
Prawie zawsze alergia, nie?
Natomiast potem do mycia mam coś, coś fajnego, co jest teraz nowością też na stronie Skin siedemdziesiąt dziewięć i to jest Benton. I to jest taka pianka, która tym różni się właśnie od innych koreańskich pianek, że tutaj to P H skóry nie zostaje jakoś tak drastycznie naruszone. Ono jest praktycznie na takim poziomie zdrowego P H skóry człowieka.
Powinnam zeszyt przynieść i notatki robić teraz. A sobie obejrzę potem.
Nie. <laughs> Ale to tam zresztą wszystko jest napisane na stronie.
Mhm.
Spokojnie można takie informacje sobie tam znaleźć. Musisz próbować.
Dobrze. Tak zrobię. E, dobra.
Nie będziesz miał innego wyjścia. <laughs>
Co zrobisz? E, ja mam następne trzy produkty do twarzy i wszystkie też chciałam pokazać mojej siostrze. E, z-, wszystkie trzy są z bio to you. Pierwszy to jest krem do twarzy, ten to jest akurat, e, jakiś tam z rokitnikiem, z, o ile się nie mylę, z olejem kokosowym. Bardzo fajny, niestety nie ma składu na tym opakowaniu, bo był na kartonie. Weź sobie pompkę. Ja mam, e, od nich te kremy, e, anti-aging do twarzy na dzień i na noc.
Chciałam, chciałam zobaczyć właśnie konsystencję.
Uwielbiam. A ten jest, on w ogóle się nie rozprowadza jak naturalny krem. Jak taki, wiesz, nie ciągnie, świetny, jest po prostu genialny.
I to jest nowoczesna formuła, taką, którą ja oczekuję od kosmetyków. Nie, że kosmetyki naturalne pachną tak do końca super naturalnie ziołami i trawą, bo nie, ale nie każdy tak lubi, tak?
Znaczy, ja nie mam, ja nie mam nic przeciwko, nie? Ale chodzi o to, że i tak, niektórzy wolą, y, wolą te luksusowe.
Świetnie się wchłania.
Dla mnie to jest ta luksusowa półka właśnie. Uwielbiam y, te kosmetyki.
E, druga rzecz, którą tutaj mam, e, kremy są gdzieś ko-, koło stówki, coś mi się tak mocno kojarzy, o, ale uważam, że naprawdę są warte każdej złotówki i nie zapychają żadnych, wiesz, ciężkości, żadnego świecenia w ciągu dnia, naprawdę są świetne, nawet ten anti-aging, który teoretycznie powinien być cięższy.
Cenowo też są całkiem fajne. Mhm. Mhm. Mhm.
E, mam też peeling do twarzy, też z bio dwa you. Ja go jeszcze nie używałam, bo przywiozłam go specjalnie dzisiaj, żeby dzisiaj sobie wszystko zeskrobać, żeby jutro na spa <laughs> moja twarz była gotowa.
Ale to jest drobnoziarnisty jakiś?
E, on jest jakiś w ogóle super turbo, ym, do skóry, która jest z zaczerwienieniami i tak dalej.
Czy...
Bardzo delikatny ma być. Jeszcze go nawet nie otworzyłam, także nie wiem. E, I mam mgiełkę do twarzy. Ja już zużyłam cały jeden tonik, y, z szałwią bodajże. Teraz mam tą mgiełkę do twarzy. Jest tak, jak tutaj jest napisane na niej, nawilżająca, łagodząca i właśnie taka ona jest.
Mgiełki są bardzo fajne.
Do ciała to już drugą albo trzecią butelkę jadę moją.
Do ciała jest rewelacyjna. Granat używam namiętnie, psikam się non-stop. I jeszcze mam, mam właśnie do twarzy chyba zieloną herbatę.
Są fantastyczne.
Albo i właśnie, albo to.
No. Albo tą, bo mi się wydaje, manuka.
Chyba manuka.
W ogóle wszystkie rzeczy Wam spiszemy na dole, wszystkie nazwy, żeby tam nie było problemów, bo wiem, że czasami ciężko jest znaleźć, jak tu tak pięknie Wam pokazuję butelkę, której nie możecie zobaczyć z bliska.
E, Okej, czyli jak już mam umytą twarz, to teraz y, wypadałoby jakiś tonik. Y, bardzo fajny pojawił się z y, Bentona, też właśnie na stronie Skin siedemdziesiąt dziewięć. Natomiast nie mam go tutaj, bo to jest duża butelka. A teraz sobie wzięłam w formie toniku właśnie taką mgiełkę, która też tam jest i której, której nie widać.
Obsesyjnie chciałam to sprawdzić. Jak zobaczyłam to opakowanie, to mówię mega.
Zresztą dobra, potem będziesz robiła chyba te zbliżenia.
Będą linki na dole albo zbliżenia zrobimy, jak, jak znajdziemy chwilkę.
W takiej trochę nietypowej formie, bo w formie takiej tubeczki. Tu jest tylko czterdzieści mililitrów, więc świetna na podróż. I można zastąpić tonik, może, można, go, można sobie pryskać. Chociaż ten strumień, powiem Wam, jest taki... O, trzeba z daleka. I teraz jest mgiełka. Okej.
Mhm.
I tutaj mamy w ogóle zieloną herbatę, także świetnie, świetnie koi.
Kojąco. Mhm.
Kojące jest fajne. E, Także to. Natomiast ym, potem robię sobie maseczkę, zazwyczaj jest jakaś w płacie. I teraz też testuję sobie taką nowość z wodą morską. To tak to wygląda. Tutaj jest sam płat, tutaj jest woda morska.
Proszę.
I to się tak zwija. To się zwija w ten sposób.
A, i to pęknie i nasączy maseczkę?
Potem to tutaj pęka, nasączy maseczkę i bardzo fajnie też koi, tak uspokaja cerę po całym dniu. Wczoraj właśnie też sobie robiłam jedną.
Ale jest tak, jakby rozumiem, że z wodą morską to bym się spodziewała, że jakieś słone i w ogóle takie właśnie bardziej na wypryski.
Nie próbowałam tego, więc nie wiem.
<laughs> Ja bym sprawdziła.
<laughs> Nie wiem, nie wiem. Ale woda morska nie tylko na wypryski, bo tutaj jest mnóstwo minerałów, które, o które się jakby uzupełnia, uzupełnia właśnie cała struktura skóry, gdzie tam właśnie masz po całym dniu noszenia makijażu, że ten, że, że ten, że ten.
No właśnie, wiesz, taka moja pierwsza myśl, że... Że tak. <laughs>
Że u mnie sprawdza się tak, że przede wszystkim uspokaja skórę i jak, jak miałam właśnie od rana taki dzień zabiegany, to sobie właśnie wieczorem coś takiego nakładam i jest właśnie super skóra na rano.
Także polecam.
Dobra. Mi zostały dwa kosmetyki do twarzy i właściwie trzy albo cztery gadżety. Mam kolejną rzecz z bio to you.
Jakie ładne!
To jest genialne. Jak chcesz, to ci dam dzisiaj spróbować, jest po prostu fantastyczne. Mam e, takie serum jedno na dzień, jedno na noc. Nie mam pojęcia, gdzie to drugie posiałam.
Czytam, próbuję doczytać, co to jest, a ty mi ciągle tak?
E, przepraszam, to jest e, serum z...
Dobra, dobra, dobra. Ant-, antydepresant.
Tak, Skin Antidepressant. E, to jest świetne serum olejowe, które zawiera kwasy omega trzy, omega sześć, ale co mnie najbardziej w tym serum ciekawi, to to, że nie ma żadnego wypełniacza. Nie masz tak, że jest olej ze słodkich migdałów i jakieś tam dodatki, tylko y, troszkę tak.
Tłuści?
Ale ja go y, najbardziej lubię do masażu twarzy.
Mhm.
Fantastyczne serum. Bardzo, bardzo polecam na pierwsze zmarszczki, uważam, że jest genialne. Mam jeszcze takie z żelem hialuronowym, ale nie wiem, gdzie je wsadziłam. Gdzieś musi być w walizce u mnie na dnie. Identyczne opakowanie, tylko ono jest na dzień i tamto, jeżeli macie jakieś właśnie problemy z tym, że nie chcecie używać produktów z olejkami, to tamto jest oil free i jest naprawdę świetne.
Serum bez olejków, zupełnie.
Tak, bez, bez, z samymi ekstraktami, z, właśnie z żelem hialuronowym, świetne, naprawdę świetne. Mój domowy krem pod oczy też używam od lat cały czas tego samego. I zostały mi z gadżetów tak, płatki kosmetyczne, to są płatki Konjac.
Konjac. Czy to się używa tak, że to się używa kilka razy?
To, się, to możesz używać przez trzy miesiące. To jest ten jeden.
Ten jeden?
To jest właśnie najpiękniejsze, że yy, moczysz.
To, to znowu tytan wydajności.
Tak, a właśnie nawet napisałam, skontaktowałam się z producentem i mówię, niech mi pani wytłumaczy, jakim cudem uważacie, że to trzy miesiące jest ok, że nie, tam bakterie się nie będą rozwijać i tak dalej.
Mhm.
I będę nagrywać film o tym za, za chwileczkę, jak będę miała czas.
Ale wydaje mi się, że sam korzeń ma takie właściwości, które niwelują to.
Właśnie nie, właśnie wszystko ona mi tam tłumaczyła a propos wypiekania, a propos produkcji, a propos struktury, jaka jest różnica między tymi gąbkami takimi, co możesz iść sobie do sklepu kupić za dyszkę, a takimi tymi, bo one są droższe dużo.
Mhm. Są.
I faktycznie jak się kupi taką tańszą i porównasz, one są, to jest w ogóle zupełnie inny produkt.
Tak, tak. Zastanawiałam się właśnie nad tą ceną, ponieważ, przepraszam, że ci przerwę, bo na Allegro, znaczy na Allegro, nie mówimy o Allegro, mówimy o eBayu.
Więc... Mhm, nie ma sprawy. eBayu?
Można kupić za dolara, prawda, te gąbki.
Tak, i są jakieś w turbokolorach intensywnych i tak dalej. I ona mi to wszystko wyjaśniła.
I tak się zastanawiałam właśnie, czy jest sens kupowania w takim razie tej konkretnej firmy, która kosztuje chyba trzydzieści parę złotych, no nie?
Yy, chyba więcej kosztuje.
Chyba nawet więcej.
Więcej. Yy, nie pamiętam dokładnej ceny, ale yy, wydaje mi się, że kosztuje więcej. Jest warta każdej złotówki.
Mhm.
I naprawdę różnica jest ogromna. Ja mówię, mam korespondencję z tą panią wymieniłam mnóstwo.
Czyli jest jakościowa, znacząca.
Tak, ona mi też właśnie tłumaczyła, jak to wychodzi z tym. E, tak dużo osób mówiło, że kupiło sobie tanią gąbkę i wiesz, używa i od tej strony, gdzie używa, nagle się okazało, że się wypłukał kolor. E, tymczasem te mam, to jest gąbka, którą używam dwa miesiące. Z niej się nic nie wypłukało.
Mhm.
Ona mówi, że to jest tak jak, tak mi to tłumaczyła, że to jest tak na zasadzie, jak robisz ciasto i dodasz kakao, to ono ci się nie wypłuka, jak będziesz jadł to ciasto, nie?
Mhm.
I tak samo jak są wypiekane te gąbki i w nich jest glinka, nie ma opcji, że to się wypłuka.
Mhm.
Jeżeli on z nich się wypłukuje kolor, to znaczy, że ona była farbowana i to już nie jest ani wegańskie, ani naturalne, tylko są dodatki, więc jest bardzo dużo ciekawych niuansów. Ja uwielbiam te gąbki. Gąbkę tą z zieloną herbatą mam na rano, Tych płatków używam do, i do toniku, i do zmywania makijażu oczu. Ja mam bardzo wrażliwe oczy, więc tutaj nie mam najmniejszego problemu z jakimś pocieraniem, bo to jest tak, wiesz, jak masz tą szmatkę.
Mhm. A to już używałaś? Nie.
Ta, to jest, ta, ten jest nieużywany, bo to dla mojej siostry przywiozłam, a tu mam gdzieś taką jedną, czekaj.
To jest nowy. Mhm. A jak z przyjmowaniem?
Taką...
Aha, nie przyjmuję kolorów, bo już to widzę.
Nie, nie, absolutnie. Możesz wypłukać, wymyć wszystko, wodoodporny makijaż.
Mhm.
Ja to lubię ostro, więc wszystko zmywa.
No, no, no.
E, także uwielbiam je.
Paulina lubi ostro. No, no, no.
<laughs> Także je uwielbiam.
Jedź, jedź.
Mam też...
Jezu, przywiozłaś gadżety ze sobą.
Bo Emilka nigdy nic z tego nie używała. Ja po prostu mówię, muszę jej pokazać.
O!
Jak mamy w końcu czas, to, to muszę jej pokazać.
Jest naoczny pieszczoszek.
E, tak, e, z Dermo Future masażer do okolic oczu i ust. E, uwielbiam. Uwielbiam go absolutnie. Używam właśnie do okolic oczu praktycznie wtedy, kiedy tylko kiedy mam chwilę wieczorem.
I tobie nie podoba się to nagrzewanie, natomiast ja je uwielbiam.
Nie, ja, ja wolałabym, żeby to było chłodzące niż nagrzewające, ale e, mimo wszystko jest na tyle fajny, że nie rezygnuję z niego.
I jest pomysł dla firmy, tak?
Tak, zróbcie chłodzący, proszę, to ja kupię go, bo jest wspaniały. I mam Lunę do mycia twarzy. Wzięłam tylko dlatego Lunę, a nie tą szczoteczkę z Dermo Future, bo mam też tą z Dermo Future, bo ta jest po prostu mniejsza.
Mhm.
I już tamta była szersza, już mi się nie zmieściła z boku do tej małej kieszonki w torbie.
Wydaje mi się, że ta miękkość tych włosków jest podobna.
I one są... Teraz jakby mi się zepsuła, jak ktoś mnie pyta, czy bym kupiła tą, czy bym kupiła tamtą, kupiłabym tą tańszą, tą z Dermo Future, bo jest praktycznie działanie na skórze jest identyczne.
Tą tańszą.
Jest, są naprawdę minimalne różnice między nimi.
Mhm. O, zobaczę sobie jeszcze te wibracje może. O, a bo ty masz może silniejsze, tak?
Wiesz co, możesz sobie zmniejszyć, zwiększyć, ustawiać tam różnie. Moim zdaniem też naprawdę ta różnica jest minimalna.
No trosz, ale to wydaje mi się, że troszkę silniej wibruje.
Minima-, no, jak już weźmiesz dwie na dwa policzki, to naprawdę jest minimalna różnica, bo ja już takie nawet testy robiłam.
Troszeczkę. Mhm. Okej. Cześć, witam Was na moim kanale po bardzo, bardzo długiej przerwie. I tutaj bardzo proszę o jakieś takie kciuki, żebym jakoś się wysłowiła, bo wyszłam z sprawy, a druga sprawa jest taka, że mam niespodziankę z tej okazji, że się pojawiłam.
To ja! <laughs>
Gość na moim kanale.